Proszę Państwa, z tej kaszlącej Polski katolickiej, jeśli tylko możliwe, uciekajmy szybko, normalnie, oficjalnie uciekajmy, nie to, żeby w popłochu do Anglo-Ameryki Białystok busem Podlasie, dopóki jeszcze burczy, dopóki jeszcze słychać brrr, brrr i do Anglo-Ameryki Białystok. No, także zapraszamy na utwór taki upiór w operze w Anglo-Ameryce Białystok, proszę Państwa. Upiór w operze. Ale gdzie? W Białymstoku. Tylko w Białymstoku, Państwo zobaczą, w Anglo-Ameryce Białystok. Także proszę Państwa. O, Rumunka Ireczek pojechał tylko na lotnisko, a tu Państwo zobaczą. Zatrzaskuje się, zamyka się, Państwo zobaczą, i drzwi zamykać, no i do Anglo-Ameryki Białystok, Państwo zobaczą. Bus Podlasie, wielki bus Podlasie odjeżdża spod Pałacu Kultury Stalina i Lenina, z tej Polski kaszlącej na Mazowszu, gdzie im wszystkim źle. Ten Ireczek też pojechał na lotnisko szukać jakiegoś piwa, jakiejś wódki, że może coś znajdzie, proszę Państwa. No bo tu nic nie ma, tutaj Państwo zobaczą. Wielki, wielki plotkarz, wielka stopa na lotnisko Okęcie Chopina, tam gdzie już teraz te sprzątaczki, wódki poznachodziły i wzięły się też i upiły, a wielki wóz Podlasie, proszę Państwa, blue albo orange, orange odjechał tam, skręci teraz, proszę Państwa, wyjedzie i przez Marki, przez Zacisze, przez Marki pojedzie do Anglo-Ameryki Białystok. I to jest bardzo daleka droga, bo to przecież, bo przecież to nie jest od dołu do góry przez Pałac Kultury, tylko to trzeba jechać, jechać i jeszcze raz jechać. Także jeszcze przez tę wioskę żydowską Gołdy Tencer przejedzie. Także, a tu zawsze było tak, proszę Państwa, że jak jeden przyjeżdża, to wyjeżdża, tak, to drugi przyjeżdża. O, Państwo zobaczą, znowu o, bus Podlasie, tylko też już ani blue, ani orange. No, także proszę Państwa, witamy, witamy, proszę Państwa, w Warszawie, w katolickiej Polsce, a na Mazowszu, nad Wisłą, witamy serdecznie. Także pijaka wysłałam, proszę Państwa, na lotnisko Okęcie Chopina, bo przecież co jemu tam taki bus Anglo-Ameryka Białystok, po co jemu to? Także proszę Państwa, wielki bus Podlasie, witamy na Marszałkowskiej.
No to niektórzy to mogą być i tam gośćmi byli, to tutaj mogą być tutejsi katoliccy, mogą być sami siema swoi. Także witamy tutaj, cześć, cześć, samych siema katolickich swoich, tu wyznawców papieża, u Matki Boskiej, tu na tej ziemi rzymsko-łacińskiej, proszę Państwa, aby nie krymskiej, aby nie prawosławnej, aby nie ewangelickiej, aby nie mormońskiej, no bo tutaj nie ma tych ludzi, co Biblię czytają w katolickiej Polsce, a Państwo widzą, że o, piękny Blue Bus, Podlasie Express.